Cześć, witam Was na kanale i zapraszam na film o styczniowych nowościach z Bell, tego Bell dostępnego w Biedronkach. Ja dostałam te kosmetyki na początku miesiąca, więc mniej więcej tak od 2 tygodni już ich używam i mam je dobrze przetestowane, więc dzisiaj będę mogła Wam opowiedzieć, jakie jest moje zdanie na ich temat, co według mnie warto kupić, o ile jeszcze coś znajdziecie, a co nie. I jeszcze zanim zacznę, to powiem Wam, że jak pewnie większość z Was już kojarzy, oni co 2 miesiące wypuszczają taką kolekcję limitowaną pod jakąś nazwą. Natomiast pomiędzy tymi kolekcjami, w tych miesiącach, kiedy nie ma tej limitowanki, pojawiają się jakieś tam kosmetyki, które często jest tak, że już były w trochę innym opakowaniu i wracają w nowej szacie graficznej, w nowym opakowanku. Albo no jest to coś nowego. Tym razem mamy taką kolekcję, nie wiem jak ją nazwać, no bo widziałam, że kilka osób ją nazywa Moist, jak ten puder i korektory i baza, ale no tutaj jakby w opisie w tej ulotce nie ma żadnej konkretnej nazwy na tą kolekcję. Jest tutaj napisane tylko, że, czy marzyłeś kiedyś o makijażu idealnym, takim, który nie tylko podkreśli Twoją urodę, ale także odpowiednio o nią zadba. To wszystko jest możliwe dzięki najnowszej kolekcji Bell wzbogaconej o kwas hialuronowy, czyli jeden z najbardziej pożądanych składników w kategorii beauty. Kwas hialuronowy, powszechnie nazywany eliksirem młodości, jest najpopularniejszą substancją odmładzającą, gdyż odpowiada za właściwy poziom nawilżenia skóry. Dobra, i tam dalej jest jeszcze trochę więcej opisu. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę te kosmetyki, pokażę też opis, jakby ktoś chciał troszeczkę więcej przeczytać i opowiem Wam, co myślę o tych kosmetykach. No i zaczynamy. Będę szła w tej kolejności, w której ten makijaż nakładałam na buzię. Ceny wszystkich produktów będziecie mieć w opisie i powiem Wam tak, nie zrażajcie się, jeżeli u Was w Biedronkach już jest coś na przykład wyprzedane, albo no nie wiem, są jakieś braki, albo nie widzieliście jeszcze, bo te kolekcje takie właśnie pomiędzy, bez konkretnej nazwy, jeżeli nie jest użyte słowo kolekcja limitowana, to one bardzo często po jakimś tam czasie, po kilku tygodniach pojawiają się na sklepie internetowym Bell. Więc gdyby ktoś z Was jeszcze nic nie kupił i nie było już u Was w Biedronkach tej kolekcji, to nie przejmujcie się, bo prawdopodobnie pojawi się to za jakiś czas na sklepie Bell. No ale dobrze, na makijaż rozpoczęłam od bazy. Jest to Hyaluronic Moist Base, baza nawilżająca do twarzy. Ja Wam tutaj zostawię przybliżenie na opis tej bazy, żebyście mogli sobie przeczytać, jeżeli chcecie trochę więcej się dowiedzieć. I ja dzisiaj na buzi miałam oczywiście pielęgnację i dopiero na to nakładałam bazę. Nałożyłam ją na połowę twarzy, żebyśmy mogli zobaczyć, jaka jest różnica między jedną a drugą stroną. I co do wyglądu samej bazy, jest to niewielkie opakowanie, mamy tutaj 10 gramów. Następna rzecz to kolor. Jest ona taka lekko błękitna, bardzo ładnie wygląda.
I konsystencja jest taka kremowa, jak ją wyciśniecie, to jest zbita, nic się nie rozpływa, nie zlatuje z ręki. I powiem Wam tak, trochę jestem zaskoczona, bo tutaj jest oczywiście napisane, że jest ona nawilżająca, ale dalej w opisie jest takie zdanie. Formuła została wzbogacona o niacynamid, który redukuje widoczność porów, przez co makijaż dłużej wygląda świeżo. No i nie wiem, możliwe, że to przez to. Natomiast w moim odczuciu ta baza właśnie jest bardziej taka wygładzająca. Jak nałożę ją na skórę, to czuję na dłoń na przykład, czy na palce, to czuję takie wygładzenie. Nie czuję kompletnie takiego, wiecie, nawilżenia jak po kremach lub przy innych bazach nawilżających, jakie mam. Ona jest taka właśnie, jakbym zamknęła oczy, nie wiedziała, jakie jest opakowanie, jaki jest opis, to typowo bym powiedziała, że to jest taka klasyczna baza wypełniająca pory, wygładzająca strukturę skóry. Także ja w odczuciu nie widzę i też nie czuję niczego takiego nawilżającego, tylko wygładzenie i tyle. A co do jeszcze zapachu, baza według mnie pachnie tak cytrusowo, ale bardzo ładnie, trochę jakby taką skórką z cytryny. Bardzo ładny zapach, mi się akurat podoba. Także powiem Wam szczerze, że mam z nią też taki problem, że po prostu jest taka bardzo cienka granica, którą jeżeli przekroczycie, tu mam na myśli ilość bazy, to jest już dramat. Więc trzeba bardzo ostrożnie ją nakładać, niewielką ilość i wiecie, rozsmarować, wklepać, ale naprawdę małe ilości, bo jak nałożycie jej za dużo, to ona zaczyna się rolować, na twarzy, wiecie, zostają jakieś takie gluty i no, wygląda to naprawdę źle, więc na to trzeba uważać. Ale powiem Wam szczerze, że tak jak teraz patrzę na moją twarz i na te moje pory rozszerzone, czy też w ogóle no, pod kątem tego wygładzenia, czy też pod kątem nawilżenia, nie widzę żadnej różnicy na twarzy. Więc niestety w moim odczuciu ta baza jest taka, no nijaka. Może tyle tylko, że dzięki temu trzyma się jakoś tam podkład trochę lepiej, chociaż nie wiem, też do końca takiego efektu nie widzę jakiejś tam dużej różnicy. Więc ani nawilżenia nie zauważyłam, ani tego wygładzenia też teraz nie widzę, już mając makijaż na twarzy. Więc ta baza jest taka dla mnie bez szału. Kolejny kosmetyk, który nakładałam na twarz, to już po nałożeniu podkładu na bazę. Był to Hyaluronic Moist Powder, utrwalający puder z kwasem hialuronowym. I tutaj jest też opis oczywiście dołączony. Jak zobaczyłam opis tego pudru, to bardzo się ucieszyłam, no bo jest on nazwany utrwalającym pudrem z kwasem hialuronowym. Nie ma tutaj żadnego rozświetlenia, jakiegoś tam nic błyszczącego i tak dalej, drobinek, więc się cieszę bardzo, bo już kilka razy ostatnio były takie pudry właśnie rozświetlające, a ja jednak mam cerę taką mieszaną, przetłuszczającą się w strefie T, więc bardzo chciałam, żeby w końcu pojawiło się coś takiego typowo matującego. I tutaj muszę powiedzieć, że w opisie jest napisane, że ożywia matową i pozbawioną blasku cerę dzięki właściwościom rozpraszającym światło. I powiem Wam tak, jak ja siedzę przed kamerą, przy tych wszystkich lampach, to cera wygląda idealnie. Z takiej oczywiście większej odległości cera jest po prostu, no jak po Photoshopie, wygładzona, nie widać żadnych nierówności, porów i tak dalej. Natomiast jak przyglądam się jej z bliska po aplikacji tego pudru, to ona jest w moim odczuciu typowo matowa. Nie widzę żadnego, wiecie, wygładzenia, rozproszenia światła, czy tam, wiecie, odbijania światła. Także z tej odległości, jak Wy mnie możecie zobaczyć, to ten puder wygląda pięknie. I ja w ciągu dnia uważam, że on cały czas wygląda pięknie, tak na wyciągnięcie ręki, bo ta twarz wygląda naprawdę idealnie. Natomiast no z bliska, jak się przyjrzymy, to nie to, że ta twarz wygląda jakoś źle, ale no widać, że to jest twarz przypudrowana, że ona jest zmatowiona i powiem Wam, że nie wiem, jak to jest zrobione, jak to się dzieje, czy może przez ten kwas hialuronowy w składzie, czy co, ale ten puder utrzymuje się na mojej skórze wyjątkowo długo. Mimo że ja mam właśnie cerę mieszaną, to z tym pudrem ona nie wyświeca się aż tak szybko jak z innymi pudrami. Dłużej pozostaje matowa, makijaż wieczorem wygląda naprawdę nadal bardzo ładnie, więc ten puder jest w ogóle moim hitem tej kolekcji, moim ulubionym produktem z całej kolekcji. I właśnie gdybym musiała wybrać tylko jedną rzecz, to byłby to ten puder. Jest świetny, właśnie w kamerze wygląda bardzo dobrze, tak wiecie, w ciągu dnia na żywo też bardzo ładnie wygląda, długo utrzymuje makijaż na buzi, no i jest matujący, co moja cera mieszana, przetłuszczająca się bardzo lubi, także no nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeszcze Wam tylko powiem, że puder tak słodko, bardzo przyjemnie owocowo pachnie, kolor ma taki lekko żółtawy i tyle. No jak go zrobiłam też Wam swatcha, co pewnie już widzieliście, to on tak potarty palcem i po skórze jak się przejedzie, to faktycznie jest matowy, nie odbija światła, więc chyba jeśli chodzi o to, co oni tutaj napisali, że właściwością rozpraszającą światło, to chyba właśnie tak o, jak ja przed Wami siedzę z tymi lampami, to to ładnie wygląda. No ale jak wiadomo, nie każdy nagrywa filmy, nie każdy robi sobie zdjęcia tak na co dzień, dlatego Wam mówię, że w takim <laughs> życiu codziennym, jak ja się przyglądam swojej twarzy, to nie dość, że właśnie ona dłużej jest matowa, Ładnie jest utrzymany przez cały dzień ten makijaż. To tak, ja jak mam teraz na wyciągnięcie ręki lusterko, to też uważam, że ta twarz wygląda bardzo ładnie i no tak jak Wam mówię, już 2 tygodnie używam tych kosmetyków, pudru codziennie i jestem naprawdę zachwycona. Także puder świetny. Polecam, jeżeli tylko złapiecie w swoich Biedronkach albo mam nadzieję, że się pojawi kiedyś on w sprzedaży internetowej na stronie, w sklepie Bell. Trzymam bardzo kciuki, bo to jest świetny kosmetyk. Kolejny produkt, którego używałam, to były korektory. I one są nazwane jak Hyaluronic Moist Concealer, korektor do twarzy z kwasem hialuronowym. Mamy do wyboru dwa kolory, 01 oraz 02, czyli light oraz medium. W nazwie mamy, że jest do twarzy, natomiast tutaj w opisie jest napisane okolice oczu oraz twarzy, także spokojnie pod oczy możemy go używać. Tak jak mówiłam, są dwa kolorki i aplikator jest taki zupełnie klasyczny. Nie jest to ten mój ulubieniec, który czasem pojawia się w błyszczykach oraz korektorach Bell. Ten jest zupełnie klasyczny. Ale co do korektorów, to powiem Wam, że ja generalnie mam wrażenie, że Bell tworzy wszystkie korektory bardzo do siebie podobne, jeżeli chodzi o formułę. Bo jak ja nakładam ten korektor pod oczy i mam w pamięci to, jak wyglądają pod okiem inne korektory z Bell, z tych różnych kolekcji limitowanych, to wydaje mi się, że one wszystkie są do siebie bardzo podobne, czyli takie średnie krycie, które można zbudować. Pod okiem one nie wyglądają ciężko, delikatnie się zbierają u mnie, natomiast robią to właściwie wszystkie korektory. Nie wygląda on sucho na tej skórze pod okiem. Nakładałam też ten korektor na pryszcza na brodzie i też ładnie sobie poradził, więc generalnie no, wydaje mi się, że te korektory nie różnią się niczym od tych, które były wcześniej. Ja nie widzę żadnej różnicy, nie czuję też na skórze żadnej różnicy, także mogę powiedzieć, że znam te korektory dłużej niż te 2 tygodnie, od kiedy ich używam i uważam, że są naprawdę bardzo fajne, dobrze mi się sprawdzają i ładnie wyglądają. To tak na co dzień bym powiedziała, że są idealne produkty, bo nie widzę, żeby obciążały skórę. Mają fajne takie codzienne krycie, natomiast gdybym szła na jakąś imprezę i chciałabym, żeby ten makijaż był idealny, no to raczej bym nie używała tego, tylko innego korektora, który trochę mocniej kryje, a nałożę go w mniejszej ilości. Ale tak czy inaczej, bardzo lubię korektory Bell, tak właśnie na co dzień do codziennego makijażu i jeżeli Wy również dotąd byłyście czy byliście fanami różnych korektorów z Bell, to te powinny Wam się również spodobać.
Następna rzecz, której użyłam, to były usta. <laughs> Dwa błyszczyki do ust, trochę nie w kolejności, ale jakoś tak mnie naszła ochota, żeby najpierw nałożyć błyszczyki, więc mamy w kolekcji dwa kolory. Shimmer Lip Gloss, błyszczyk optycznie powiększający usta. Właśnie ja się zastanawiałam, czy tutaj w składzie będzie coś takiego, wiecie, drażniącego, coś takiego szczypiącego, ale to jest chyba właśnie takie typowo optyczne powiększenie, czyli takie ładne odbijanie światła, dzięki czemu te usta wydają się trochę większe. Kolory to 01 Pure Shine i 02 Nude Shine. Powiem Wam, że pierwsza rzecz, najważniejsza dla mnie, to znaczy najważniejsza, ogólnie no, rzucająca się w nos, że tak powiem, to przepiękny zapach, taki budyniowy, waniliowy, bardzo ładny. Mi się on osobiście bardzo podoba. I tak, na pewno dla mnie ładniejszy jest kolor Nude Shine, to znaczy uważam, że to Pure Shine to jest taki uniwersalny błyszczyk, bo on, mimo że w opakowaniu wygląda jak taka biała perełka, to na ustach zostawia sam błysk i trochę drobin, ale nie taki brokat, tylko widać takie delikatne drobineczki i nie ma ich za dużo. Natomiast ten drugi, taki beżowo-różowy, bardzo ładny kolor, uważam, że wygląda przepięknie. On ma taki kolor, widzicie w opakowaniu, jak on wygląda, natomiast on nie ma mocnego krycia, więc jeżeli nałożycie go na gołe usta, to one będą bardzo delikatnie zabarwione. I co Wam powiem, to błyszczyki mają dosyć lekką konsystencję. Nie jest to coś ciężkiego, lepkiego, gęstego, takiego, co utrzyma się bardzo długo, więc no nie będzie to coś super trwałego w moim odczuciu. Wydaje mi się, że te błyszczyki są takie średnio lekkie, więc no trochę można pogadać, czegoś się napić, ale raczej one szybko się zjedzą. Ale no nie wiem, no, mi się wydaje, że to nie jest jakiś duży problem, żeby błyszczyki poprawić, bo no wiadomo, to nie jest jakaś tam formuła długotrwała, nie ma się coś spodziewać cudów, natomiast kolory ładnie, ładnie wyglądają na ustach, właśnie pięknie odbijają światło, może dołożę tego właśnie Nude Shine. Pięknie odbijają światło, ja mam go, ten błyszczyk właśnie teraz nałożony na konturówkę. O! No i zobaczcie, pięknie się, naprawdę pięknie się błyszczą usta. Bardzo ładnie pachnie ten błyszczyk, więc sama przyjemność skorzystania. No i dodatkowo dzięki temu, że tutaj w składzie jest, czekajcie, w oparciu o olej z nasion jojoby, witamina E oraz ekstrakt z liścia aloesu, nawilżają i wygładzają usta, więc no same plusy, tak? Ładnie pachnie, ładnie wygląda, piękna tafla i jeszcze nawilża usta, także naprawdę błyszczyki mi się podobają. No tylko kwestia tego, który bardziej Wam się spodoba, ten taki z lekkimi, bardzo delikatnymi drobinkami, bez koloru, czy taki delikatny nude, ale błyszczyki zdecydowanie na plus. I ostatni kosmetyk, który mamy w tej kolekcji, to baza pod cienie. Nazywa się ona dokładnie Moist Eyeshadow Prime, korektor do twarzy z kwasem hialuronowym? Co?
Taki ma opis tutaj na tej ulotce, jestem w szoku, nie wiem, coś, może jakiś błąd. Ale później już jest opis Moist Eyeshadow Prime, to kremowa baza pod cienie w kolorze nude. Także, no okej, to już wszystko się wyjaśniło, po prostu może jest jakiś błąd tutaj na tej ulotce u góry. W każdym razie no baza ma nam tutaj zwiększać intensywność nakładanych cieni oraz zapewnić ich perfekcyjne blendowanie. No i w składzie też mamy jakieś, jest gliceryna, która nawilża delikatną skórę powiek. Ja na razie testowałam ją kilka razy i sprawdza się dobrze, bo mam już chyba dwie bazy pod cienie z Bell, z jakichś tam starszych kolekcji limitowanych i uważam, że ta działa bardzo podobnie, czyli te cienie fajnie się przyklejają do powieki, ładnie się trzymają, łatwo się je blenduje. Natomiast jeśli, tak dzisiaj też mam tylko na jednym oku tą bazę, na tym samym oku po tej stronie mam bazę do twarzy nałożoną i też bazę na to oko tylko, żeby sobie to porównać. Natomiast powiem Wam szczerze, że no ja tak na co dzień, kiedy nie testuję niczego, to nakładam po prostu na powieki korektor i delikatnie go pudruję albo nakładam po prostu beżowy cień. I jak mam być szczera, to ja takiej dużej różnicy nie widzę pomiędzy tą bazą a powieką z korektorem. Także no tak, gdybym używała na co dzień bazy, nie korektora jako bazę, tylko typowo bazy pod cienie chciałabym używać, to to jest naprawdę fajna baza, tak? Dobrze się na niej blenduje i cienie ładnie się utrzymują. Natomiast, tak jak Wam mówię, ja głównie korzystam z korektora w tym celu i też sprawdza się on no, bardzo podobnie do tej bazy, także dużej różnicy nie widzę. Dla mnie osobiście no, baza nie jest mi jakoś tam niezbędna, ale jeżeli Wy korzystacie, to uważam, że ta baza pod cienie jest naprawdę całkiem w porządku, ma taki lekko beżowy kolor, niewielka ilość oczywiście, trzeba nakładać niewielką ilość, żeby to się nie pozbierało od razu. No i co, no dobrze się sprawdza, łatwo się wszystko blenduje, kolory są intensywne na powiece, więc w porządku. Podsumowując, moim ulubionym kosmetykiem z tej kolekcji jest zdecydowanie puder i ja już sobie zrobiłam zapas, ale mimo wszystko liczę na to, że Bell wprowadzi go do stałej sprzedaży w sklepie internetowym chociaż. Także puder zdecydowanie mogę Wam polecić. Oczywiście jeżeli macie jakąś tam cerę, która lubi mat albo lubi takie konkretne utrwalenie, bo jeżeli szukacie rozświetlenia cery, no to raczej Wam się nie spodoba, ale ja mówię tutaj, wiecie, moja opinia przy mojej cerze, takiej przetłuszczającej się, no to ten puder jest świetny. A jeżeli miałabym wybrać najgorszy kosmetyk z tej kolekcji, też dla mnie, no to to będzie ta baza, bo nie widzę za bardzo jej działania. Także ulubiony, raczej taki średni, a to są kosmetyki, wszystkie te pozostałe, czyli baza, korektory i błyszczyki. To są produkty, które z przyjemnością będę nadal których będę z przyjemnością używać, bo naprawdę dobrze się sprawdzają, nie mam do nich żadnych zastrzeżeń, nie są to raczej, nie sądzę, żeby to byli raczej ulubieńcy w swojej kategorii, czyli no nie będą to moje ulubione błyszczyki, czy też baza, natomiast są to produkty, których ja będę na pewno używać na co dzień, czyli korektorów używam z Bell cały czas, z różnych kolekcji i bardzo je lubię. Błyszczyki też sobie zostawię tu na wierzchu, jak będę pamiętać, to będę sobie te usta nabłyszczać i nawilżać. Natomiast no nie jest to coś takiego wybitnego, bez czego nie da się obejść, ale myślę, że to jest kosmetyk dla mnie teraz, który już taki jest i bardzo się cieszę, że udało mi się jeszcze kupić zapas. Także to już wszystko na ten moment. Pokażę Wam się, zrobię taką jeszcze tylko przebitkę, żebyście sobie mogli zobaczyć ten makijaż za kilka godzin. Oczywiście pamiętajcie o tym, że pewnie będę miała start tutaj ten dół twarzy od szalika jakiegoś, czy też maseczki. Natomiast mam nadzieję, myślę tak, że ten makijaż naprawdę dobrze się utrzyma, bo no tak jak Wam mówię, już 2 tygodnie używam tych kosmetyków i coś tam o nich wiem. Także w tym momencie się z Wami żegnam, dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, czy udało Wam się kupić coś z tej kolekcji, czy w ogóle coś Was zainteresowało, czy może teraz chcielibyście po tym filmie coś kupić. A ja za chwilę Wam się jeszcze tylko pokażę po kilku godzinach. Dziękuję Wam już za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach, przesyłam Wam buziaczki. Mua! Pa, pa! Hej, wpadam do Was 10 godzin odkąd skończyłam robić makijaż i tak się on w tym momencie prezentuje, więc szybciutko po kolei. Co do bazy to nic się nie zmieniło przez ten czas. Puder, no twarz mi się świeci, nie ma się <laughs> co tutaj oszukiwać. Oczywiście, że się świeci, ja mam cerę mieszaną, więc no już się błyszczy, ale tak jak Wam wspominałam, bardzo fajnie na długo utrzymuje mat ten puder, więc po prostu ja w ciągu dnia, jeżeli uznaję, że dzisiaj tego nie robiłam, nie robiłam poprawek, natomiast jeżeli chciałabym gdzieś tam, wiecie, poprawić ten makijaż, trochę się ogarnąć, to spokojnie wzięłabym bibułkę, odcisnęła sebum i dołożyła tego pudru i on naprawdę bardzo długo na mojej cerze przynajmniej wytrzymuje. Także puder świetny. No tutaj z dołu twarzy mi się starło, ale to przez to, że szalik noszę, wiecie, tak pod nos prawie i tutaj cały czas coś się ociera, także no tu mi się właśnie, widzicie, pościerało i trochę też podkład, ale to nie jest akurat wina pudru. Następna rzecz to korektor i korektor pod okiem, tak jak Wam wspominałam, minimalnie się zebrał, trochę się zebrał, ale uważam, że on właśnie jest bardzo, bardzo podobny do tych korektorów, które z Bell dotąd już miałam, znałam, także no tak jak mówiłam, krycie takie średnie, na co dzień bardzo fajne i dobrze wygląda, no tak jak mówię, troszeczkę się zebrał, ale u mnie to raczej standard.
Dalej, jeżeli chodzi o bazę, to zobaczcie, tu mam bazę na tej powiece, a tu nie. I myślę, że jakiejś tam dużej różnicy nie ma. No może tutaj trochę mi się zebrały te cienie w załamaniu, ale ogólnie chyba jakiejś wielkiej różnicy nie ma. Baza jest w porządku, tak jak mówiłam Wam, jeżeli używacie, to ta jest ok. Aha, no i baza pod podkład też jest tylko na tej stronie twarzy, ale tak jak już wspominałam, ja nie widzę za bardzo tutaj różnicy po tej czy po tej stronie. No i ostatnia rzecz to błyszczyki. Błyszczyki bardzo mi się podobają też, tak no trochę może mniej niż puder, jednak puder to jest taka wisienka na torcie z tej kolekcji. Natomiast właśnie korektory są fajne, baza pod cienie jest fajna i te błyszczyki. No i błyszczyki, powiem Wam, teraz mam okazję, żeby Wam pokazać na czystych ustach, bo wcześniej miałam konturówkę, także szybko Wam pokażę. To jest ten nude. O, widzicie, on daje troszkę tego koloru, natomiast no nie jakoś bardzo dużo, nie jest to super kryjący błyszczyk. Także tak po prostu dla Waszej informacji, żebyście wiedzieli, że no jakiś tam kolor ma, ale nie jest to bardzo duże krycie. No i teraz ten perłowy, uwaga, o, widzicie? On ma troszeczkę takich drobineczek jasnych, ale to nie jest takie, nie jest to jakiś tam chamski brokat. Nie wygląda to nieładnie, uważam, że tak po prostu taka wzmocniona tafla. No, tak wygląda i błyszczyki też są naprawdę przyjemnie, przepięknie pachną. Także to już wszystko, cała ta kolekcja nowa z Bell. Tak wygląda makijaż po 10 godzinach. Także no, błyszczyk przy jedzeniu od razu się zjada, a cała reszta na twarzy wciąż jest, także super. Dajcie koniecznie znać, tak jak Wam przed chwilą właściwie, na końcu tamtej części mówiłam, to dajcie znać, czy kupiliście w ogóle coś z tych nowości, czy może planujecie, czy coś Was zainteresowało. No i to tyle. <laughs> Teraz już ostatecznie się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Przesyłam buziaki. Mua. Pa, pa!